Co w sobie lubisz? Co w sobie najbardziej lubisz? Kiedy się uśmiechasz, gdy myślisz o sobie? Jakie są twoje najmocniejsze strony? Za co lubisz swoje życie? Co jest fajnego w twoim życiu? Co fajnego się wydarzyło dzisiaj? Wczoraj? W ostatnim roku? Za co lubisz innych ludzi? Za co lubisz swoje życie? Za co lubisz świat? Skupiajmy się na tym, co dobre. Skupiajmy się na tym, co lubimy, co jest piękne, a nie na tym, czego nie lubimy i co nam się nie podoba. Nasza myśl zasila powstawanie tych rzeczy, o których myślimy. Myśl jest energią i przekazujemy ją tym zjawiskom, istotom, koncepcjom, o których myślimy. Więc co nam się w sobie podoba? Co w sobie lubimy? Jacy chcemy być? O tym warto myśleć przez cały dzień. To ma fundamentalne znaczenie. To jest najważniejsza rzecz ze wszystkich. Myślenie o tym, czego chcemy. Warto się czuć dobrze. Wysokie wibracje przyciągają do naszego życia powody do tego, żebyśmy byli szczęśliwi. Wysokie wibracje przyciągają wysokie wibracje w najróżniejszej formie. A strach, zamartwianie się, niezadowolenie przyciąga do naszego życia jeszcze więcej powodów do strachu i niezadowolenia. Co lubisz w sobie? Na tym się skup przede wszystkim. Docenienie świata, innych ludzi jest ważne, ale na drugim miejscu. Najpierw powiedz, co lubisz w sobie. Stań przed lustrem i powiedz: kocham siebie. Spójrz sobie głęboko w oczy, uśmiechnij się i powiedz: kocham siebie. Bardzo. Jestem wspaniały. Jestem cudownym człowiekiem. Kocham siebie i lubię siebie.